Dzień dobry Państwu, witam na konferencji prasowej, y, która będzie miała troszeczkę inny charakter niż zwykle. Na wcześniejszych konferencjach przedstawialiśmy nasz, jak wszyscy wiedzą, do tury drugiej przeszło dwóch kandydatów. Nasz kandydat reprezentowany przez nasz komitet, pan Stanisław Franciszek Martuzalski, oraz kandydat drugi, pan Robert Kaźmierczak.
Pierwsze spotkanie publiczne i dlatego chciałbym serdecznie w tym miejscu podziękować wszystkim mieszkańcom miasta i gminy za udzielone poparcie i za te trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt głosów oddanych na Mikołaja Kostkę i jego miejscu. Państwo się pewnie domyślają dlaczego. Uważam, że wybór jest tylko jeden. Oczywiście moi wyborcy są, tak jak wszyscy mieszkańcy Jarocina, świadomymi wyborcami i oni podejmą decyzję, ale w ostatnich dniach zadają mi pytanie: Panie Mikołaju, w jakim kierunku pójdzie gmina? Na kogo mam oddać swój głos? Jak pan to widzi? Czuję się zobowiązany, żeby dzisiaj przed Państwem zakomunikować, na kogo ja oddam swój głos i, i moi najbliżsi współpracownicy, koalicjanci z Komitetu Wyborczego Mikołaja Kostki. Swój głos oddam na Stanisława Martuzalskiego, ponieważ y, uważam, że on gwarantuje zmiany. Y, on jest deklaracją tego, że w Jarocinie nie będzie arogancji, o której mówiłem, nepotyzmu, kolesiostwa. Jest gwarancją tego, że obietnice wyborcze i program wyborczy, który wspólnie i w wielu częściach jest zbieżny, zostanie realizowany. Ale żeby tu zamknąć pełne domysły, że Mikołaj Kostka zostaje dzisiaj koalicjantem pana Stanisława Martuzalskiego, przystępuje do jego obozu i mam nadzieję, że ciężko także przyjdzie mi pracować na rzecz dobrego wyniku wyborczego i, i wygranej pana Stanisława, o czym jestem przesądzony. Nie robię tego dla stanowisk, żeby była pełna jasność. My podpiszemy dzisiaj deklarację programową. Ten tydzień to konsultacje. Konsultacje, które odbyłem z obydwoma kandydatami, bo w tych wyborach trzeba mieć szacunek dla każdego, dla każdego, który, nawet dla tych osób, które mają inny pogląd na wizję Jarocina. Te konsultacje programowe, szeroko zakrojone, poddane dokładnej analizie, pokazały, że nasz program wyborczy z panem Stanisławem Martuzalskim w tych najważniejszych kwestiach jest, jest spójny.
Kilka dni przed rozstrzygnięciem, które będzie, które będzie decydowało o tym, jaki będzie Jarocin. Dzisiejsze poparcie pana Mikołaja Kostki jest konsekwencją tych ustaleń, które zawarliśmy ponad rok temu. To przed wyborami samorządowymi w dwa tysiące dziesiątym roku wspólnie czterej kandydaci, którzy Wywodzili się z porozumienia, które podpisaliśmy, wspierane wówczas przeze mnie. Było początkiem tego, co dzisiaj doświadczamy. Wtedy ja wspierałem Andrzeja Dworzyńskiego, panią Lidkę Czechak, Marcina Poloniczaka i pana Mikołaja Kostkę. Dzisiaj się te role odwróciły. Dzisiaj Mikołaj Kostka.